Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
A co Państwo powiedzą na warstwową gruszkową piankę z jabłkami i herbatnikami? Deser nie wymaga pieczenia i przygotowuje się go w miarę szybko, później jeszcze tylko trzeba schłodzić w lodówce. Będzie miał ten deser dodatek cynamonu. I teraz o cynamonie słów kilka. Pierwsze wzmianki o cynamonie pojawiają się w tekstach sprzed ponad 4000 lat. To starożytny Egipt, Chiny i Indie. Prawdziwy, najcenniejszy cynamon to cynamon cejloński, nazywany także cynamonem prawdziwym. Ten bardziej popularny w sklepach to cynamon cassia, mocniejszy, ostrzejszy i bogatszy w kumarynę. Cynamon w czasach Cesarstwa Rzymskiego uchodził za towar luksusowy. Był dostępny tylko dla najbogatszych i nawet uważa się, że był droższy niż złoto. Starożytni Egipcjanie używali go do balsamowania mumii, ponieważ spowalniał rozkład i maskował zapachy. W tradycyjnej medycynie chińskiej stosuje się go jako środek rozgrzewający i wspomagający trawienie. Cynamon to w rzeczywistości kora drzewa, która po wysuszeniu zwija się w charakterystyczne ruloniki, tak zwane laseczki. Najwięcej cynamonu cejlońskiego produkuje Sri Lanka, gdzie przyprawa ta jest jednym z głównych towarów eksportowych. Olejek cynamonowy jest tak silny, że działa jak naturalny konserwant, hamuje rozwój bakterii i pleśni. W średniowieczu cynamon dodawano do wina, piwa i środków perfumeryjnych. Największa plantacja cynamonu znajduje się oczywiście na Sri Lance. Kraj ten odpowiada nawet za 80 tudzież 90% światowej produkcji cynamonu cejlońskiego. Najdłuższa laska cynamonu prezentowana na targach żywności w Colombo miała ponad metr długości, a zwykle te laski cynamonu mają 7-10 centymetrów. W niektórych regionach Indonezji rosną drzewa cynamonowe, które osiągają nawet 15 metrów wysokości. To jedne z najwyższych cynamonowców na świecie. Największym importerem cynamonu są Stany Zjednoczone, a zaraz po nich Meksyk, gdzie cynamon dodaje się do wielu tradycyjnych napojów i potraw. W roku 2020 odnotowano rekordowy zbiór cynamonu, ponad 250 tysięcy ton na świecie w ciągu jednego roku. Rekordami kończymy spotkanie z cynamonem, ale przechodzimy do przepisu. Składniki warstwowej gruszkowej pianki z jabłkami i herbatnikami są następujące. Kilogram jabłek, 200 gramów niesłodzonego mleka skondensowanego, 2 łyżki soku z cytryny, 2 szklanki wody, 1 łyżka cukru, 2 opakowania galaretki gruszkowej. Można użyć innej, jeżeli będą mieli Państwo problem z dostaniem gruszkowego smaku. 3 łyżeczki mielonego cynamonu, 400 gramów herbatników. Powtarzam składniki: kilogram jabłek, 200 gramów niesłodzonego mleka skondensowanego, 2 łyżki soku z cytryny, 2 szklanki wody, 1 łyżka cukru, 2 opakowania galaretki gruszkowej lub innej, jeżeli nie mają Państwo takiego smaku, 3 łyżeczki mielonego cynamonu, 400 gramów herbatników. Jabłka myjemy, dowolna odmiana, tutaj nie mamy wskazań co do konkretnej. Obieramy i ścieramy na grubych oczkach tarki. Następnie umieszczamy w rondelku, skrapiamy sokiem z cytryny, dodajemy pół szklanki wody, wsypujemy cukier i cynamon do smaku. Całość zagotowujemy i dusimy na małym ogniu kilka minut. Ilość cynamonu to nie jest cała ilość podana w przepisie, czyli te 3 łyżeczki. Możemy dać mniej, bo później cynamon nam jeszcze przyda się na wierzchu, będziemy posypywać wierzch deseru. Także nie dodajemy 3 łyżeczek od razu, chyba że lubimy mocno cynamonowy smak, wówczas 3 łyżeczki można dodać, a następnie do posypania użyjemy dodatkowej ilości mielonego cynamonu. Całość, tak jak wspomniałam, zagotowujemy i dusimy na małym ogniu kilka minut. Po zdjęciu z palnika dodajemy do jeszcze gorących jabłek jedno opakowanie gruszkowej galaretki i mieszamy. Odstawiamy do wystudzenia. Drugą galaretkę rozpuszczamy w 3/4 szklanki gorącej wody. Mieszamy do całkowitego rozpuszczenia i studzimy. Mleko skondensowane przelewamy do miski i miksujemy 3 minuty. Kiedy się spieni, dodajemy stróżką chłodną galaretkę gruszkową, przez cały czas mieszając. Keksówkę wykładamy folią spożywczą. Układamy w niej kolejno. Najpierw połowę pianki gruszkowej, następnie warstwę herbatników, Na herbatniki połowę jabłek, znowu warstwa herbatników, na to pozostała część pianki gruszkowej, herbatniki, pozostała część jabłek i na wierzchu znowu herbatniki. Powtórzę etapy układania i kolejność tych wszystkich warstw. Na samym spodzie połowa pianki gruszkowej, następnie warstwa herbatników, połowa jabłek, znowu warstwa herbatników, na to pozostała część pianki gruszkowej, herbatniki, pozostała część jabłek i na wierzchu znowu herbatniki. Tak przygotowaną keksówkę wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Po schłodzeniu wyjmujemy deser z foremki, zdejmujemy folię i układamy deser dnem do góry, czyli warstwa pianki ma być tym razem na wierzchu, natomiast herbatniki na spodzie. Gruszkową piankę posypujemy zmielonym cynamonem i właściwie deser gotowy. Życzę smacznego. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to warstwowa gruszkowa pianka z jabłkami i herbatnikami.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.